Prawie trzy tysiące głosów wysłali Państwo, wspierając swoich faworytów w plebiscycie sportowym, który telewizja C S W zorganizowała wspólnie z miesięcznikiem Vistula News. Podobnie jak w ubiegłym roku wybraliśmy sportowca, trenera i człowieka sportu gminy Świecie. W miniony wtorek odbyło się oficjalne rozstrzygnięcie zabawy i uroczyste wręczenie pamiątkowych statuetek. Zacznijmy może od kategorii człowiek sportu, w której najlepszy okazał się prezes Wdy Świecie Krzysztof Kosecki. Przypomnijmy, że w ubiegłym sezonie znalazł się na drugiej pozycji, a dosłownie o włos lepszy okazał się wówczas Arkadiusz Wojciechowski. Teraz kibice piłki nożnej zmobilizowali się lepiej i wywindowali prezesa prosto do naszej nagrody.
No przede wszystkim dziękuję wszystkim, którzy oddali głos i na mnie, i na trenera, jak i na naszych zawodników, którzy na pewno też bardzo dobrze wypadli w tym plebiscycie. To świadczy, że piłka nożna w naszym klubie, w naszym mieście na pewno ma swoją wartość. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Na pewno wszystkich nas cieszy, że, że piłka nożna cieszy się sporą popularnością. Wiemy, że to jest nasz sport narodowy. Wiemy, że zbliżają się również Mistrzostwa Euro, które są na pewno w naszym kraju historycznym wydarzeniem. Wszyscy o tym mówimy i na pewno też my, jako lokalny klub, największy w powiecie, największy w naszej gminie, na pewno liczymy, że na tej koniunkturze, przy tej dyscyplinie sportu również skorzystamy.
Jaki cel na najbliższe lata ma prezes W D Y?
No zawsze mówimy, że szukamy celów długofalowych. Na początku naszej pracy mówiliśmy, że chcemy w przeciągu pięciu lat awansować do trzeciej ligi. W tym sezonie mija szósty sezon, gdzie pracuję osobiście wspólnie z kolegami nad naszą piłką nożną w naszym klubie. Zawsze też chcieliśmy grać jak najwyżej, ale też myśleliśmy mocno o fundamencie, czyli o szkoleniu młodzieży. Na pewno dzisiaj możemy się pochwalić, że, że w końcu zrealizowaliśmy odpowiednią drabinkę, czyli wprowadziliśmy wszystkie roczniki do danych grup młodzieżowych, co, co na pewno już w niedalekiej przyszłości będzie na pewno owocowało większą ilością wychowanków, lepiej wyszkolonymi zawodnikami, którzy mają trafiać do pierwszego zespołu, który docelowo powinien grać na poziomie drugiej ligi.
Zdecydowanie największym zainteresowaniem cieszyła się rywalizacja wśród sportowców, w której bezapelacyjnie wygrał Przemysław Żokowski. To na niego padło ponad sześćdziesiąt dwa procent oddanych w tej kategorii głosów.
No, na głowę udało się pobić pozostałych nominowanych w kategorii Sportowiec Roku, a kulturystyka w naszym kraju nie cieszy się jeszcze takim powodzeniem, jakim mogłaby i pewnie byś chciał, by się cieszyła.
No Pawle, się nie zgodzę z tym, co chcesz powiedzieć, co mówisz, bo od wczoraj pracuję tutaj na siłowni, na hali sportowej i wczoraj chyba zostało sprzedane z sześćdziesiąt karnetów. Na dzień dobry. Mamy tu w Świeciu raz, dwa, trzy, cztery siłownie, które są pełne ludzi. Czyli to jest jednak forma uprawiania jakiegoś sportu i każdy, jak powiedzieć, nazwa sama bodybuilding, budowanie, dbanie o własne ciało, chyba się cieszy dużą popularnością i bardzo dużo ludzi trenuje ten sport, tylko nie nazywa tego po prostu kulturystyka. Jedni biegają sobie na ulicy czy na stadionach, uprawiają lekkoatletykę, inni trenują na siłowni, a po prostu nie nazywają tego, jak to się fachowo nazywa. Także uważam, że może tak się mówi, że mało ludzi trenuje, ale jak spojrzymy na siłownię, zainteresowanie jest ogromne.
No, jak spojrzymy na wyniki, to w takim razie trzeba przyznać ci rację. Ktoś musiał tę masę es em esów na ciebie przesłać. Najbliższe miesiące, jakie plany, gdzie będziesz startował, gdzie będziemy mogli cię zobaczyć i co chcesz osiągnąć?
Najbliższe plany? Teraz jestem w cyklu treningowym, to formy startowej takiej jakby nie mam, ale będzie organizowany dwudziestego piątego maja Dzień Sportu, nasza szkoła organizuje. I tu na hali, jakby to powiedzieć, pokażę moje walory kulturystyczne. Wykonam dwa pokazy i uczniowie i zgromadzeni ludzie będą mogli sobie tutaj popatrzeć, jak to wygląda wszystko. Trochę te, na ten temat opiszę, jak wyglądają zawody i będzie można zobaczyć podstawowe pozy kulturystyczne i tak dalej. A co do zawodów, teraz wiosnę odpuściłem w ogóle, przygotowuję się tylko pod jesień. Najważniejsze zawody dla mnie są Mistrzostwa Świata, ale jak już wspominałem w poprzednim wywiadzie, będę się starał pojechać do Madrytu na Arnold Classic i wypaść jak najlepiej, ale główny cel to Mistrzostwa Świata w Sofii. To jest najważniejsze dla mnie. Teraz wszystko, cały trening, suplementacja i moje życie ukierunkowane jest w jeden cel.
O tym, że piłka nożna jest teraz na fali, świadczy fakt, że kolejny reprezentant w Świecie wygrał w kategorii trener roku. Andrzej Piekarczyk niedawno przejął nasz trzecioligowy zespół pod swoje skrzydła i póki co prowadzi go wzorowo, bo pokonując kolejnych ligowych przeciwników.
No, cieszę się bardzo, że dostałem taką dużą ilość głosów. Chciałbym przy okazji podziękować wszystkim kibicom za to, że udzielili mi takiego poparcia. Zarazem chciałbym też podkreślić, że to nie tylko moja praca jest. Chciałem też podziękować tutaj Darkowi. To razem tutaj współpracujemy na poziomie tych pier- tego pierwszego trenera. I na dzień dzisiejszy to Darek koło mnie tutaj powinien stać i w dwójkę powinniśmy odebrać tą nagrodę. Stało się tak, że ja jestem tutaj, ja brałem jakoś udział w tym plebiscycie. Udało się wygrać. Wielka radość dla mnie, że udało się tutaj te głosy kibiców gdzieś zebrać. No i cieszę się bardzo, że właśnie to przedstawiciel dyscypliny, jaką jest piłka nożna, został nagrodzony tą nagrodą.
Warto wspomnieć również o tym, że nominowanych do nagrody w kategorii Sportowiec Roku było dwóch chłopaków, którzy biegają w pierwszym zespole W D Y. Czy to znaczy, że ten młody zespół ze Świecia tworzy już prawdziwą drużynę, jest dobry trener, są dobrzy, dobrzy piłkarze?
Przede wszystkim to wszystko Jest praca tych chłopaków, którzy są w tym zespole. Wiadomo, że w piłce nożnej jest jedenastu zawodników na boisku. Do tego dochodzi szeroka kadra. Każdy z tych chłopaków wykonuje ciężką pracę, aby się dostać do tej pierwszej jedenastki. I to, to, to właśnie oni stworzyli ten kolektyw, który udało się tak skomponować, że akurat ta wiosna na tyle dobrze odpaliła, że Państwo sami wiecie, jakie te wyniki są. Teraz pozostała końcówka. Będziemy się starać podtrzymać w każdym meczu tą pasę gdzieś tam zwycięstw. No i zobaczymy, jak się zakończy ta liga. Celem jest tak, nasz cel taki, żeby gdzieś tam na to podium skoczyć, żeby tutaj jakiś wynik zrobić, żeby jakaś prognoza na przyszły rok może była. I w przyszłym roku zobaczymy. Dalej będziemy grali w każdym meczu o zwycięstwo, a mecze zweryfikują naszą pracę.
Przypomnijmy, że honorowy patronat nad naszym plebiscytem, podobnie jak w ubiegłym roku, przyjął przewodniczący Rady Miejskiej w Świeciu Jerzy Wójcik.
No, zaskoczenie pozytywne to dlatego, że jest o prawie tysiąc głosów oddanych więcej na sportowców, na trenerów, na działaczy sportowych, jak, jak w zeszłym roku. No więc, czyli ludzie się interesują, dziękują naszym sportowcom, że biorą czynny udział na arenach Polski, Europy i świata. Także jest to pocieszające i miłe zaskoczenie.
W zeszłym roku koszykówka, w tym roku bardzo silnie reprezentowana i doceniona piłka nożna, no i kulturystyka. Ta kulturystyka właśnie, czy to trochę nie dziwi?
No myślę, że nie, no to taka pewna prawidłowość, dlatego że Przemek Żokowski zdobył tytuł mistrza Europy w kulturystyce, drużynowy mistrz świata. W związku z tym, no jakby mógł ktoś powiedzieć, należało mu się. No i, i ludzie go wybrali, więc myślę, że to prawidłowość, pewna prawidłowość. Natomiast klub sportowy W D A, no, najbardziej liczebny klub, jeżeli chodzi o ilość zawodników i w związku z tym pewnie też kibice zdecydowali, że coś się dzieje. Zmiana trenera, zmiana drużyny, właściwie wszyscy obecni gracze to są ze Świecia, zawodnicy. W związku z tym no pewnie ludzie zdecydowali, że trzeba wybrać następnych sportowców, działaczy z klubu sportowego W D A.